Zamek po ponad 3 latach takiego zastoju i zamknięcia cały czas podlegał pracom renowacyjnym, rewitalizacyjnym i w tej chwili dopieszczamy to, co udało się oczyścić, uratować. Mamy do dyspozycji przedzamcze i wejście na dziedziniec zamku, pierwsze piętro, gdzie odnowiona jest wystawa stała, którą realizowaliśmy razem. Nawet dzisiaj jeszcze tam koledzy z Muzeum Archeologicznego w Krakowie montują tą część wystawy, gdzie będziemy przedstawiać te czasy, w których zamek żył, oddychał, bronił i funkcjonował. Dlatego też myślę, że każdy powinien odwiedzić zamek i być z tej wizyty w sposób szczególny zadowolony. Całość wycieczki dopina wejście na wieżę zamkową, odnowioną, zabezpieczoną, bezpieczniejszą, oświetloną. Także będzie można również zamknąć tą wizytę panoramą, która jest widoczna z wieży Zamku Lipowieckiego. Przyszły rok planujemy uruchomienie kolejnego etapu pomieszczeń, kolejnych części. Mam nadzieję, że projekty i zakres prac pozwoli na funkcjonowanie tej części, którą już dzisiaj zajmujemy. Także wchodzimy w głąb tych pomieszczeń, w głąb poszczególnych pięter i podziemi, dokonując niezbędnych i koniecznych napraw tego rodzaju zabytków, również od czasu do czasu udaje nam się coś znaleźć, odkopać. Ja się bardzo cieszę, że odkurzyliśmy zarejestrowane w 1968 roku artefakty na terenie Zamku Lipowieckiego. Mamy wreszcie potwierdzone własne eksponaty z tej ziemi, z tego zamczyska i również je na tej wystawie, którą chcemy Państwu przedstawić, zaprezentujemy. Nie jestem w stanie finansowo dokonać konserwacji wszystkich kilku tysięcy części i sztuk, natomiast pierwsze 200 jest już w tej chwili w pracowni konserwatorskiej i zostanie udostępniona, tak jak powiedziałem, od początku sierpnia.
Co zostało wyremontowane na zamku od początku remontu?
Od początku dosyć trudno to tak dookreślić. Ja dokończyłem budowę refektarza, to jest punkt obsługi turystycznej, kawiarnię. Ona już działa. Jest to bardzo przyjemne miejsce do odpoczynku i oczekiwań na otwarcie dla kolejnej grupy, bo będą takie przerwy ponadgodzinne. Wejście do wewnątrz zamku będzie możliwe tylko i wyłącznie z przewodnikiem.
Więc tutaj będziemy mogli w spokoju i w pewnym luksusie poczekać na swoją kolej. To jest zupełnie nowy budynek obsługi klienta. To jest kawiarnia pojemności gdzieś 30, 30 kilku do 40 osób wewnątrz, z dużym tarasem. Ten taras w przyszłości może również służyć jako mini scena do eventów. Z dużych takich widocznych remontów to przede wszystkim pęknięcia samej wieży. Oczyszczenie samej wieży, uzupełnienie ubytków. To jest przegląd i wymiana instalacji elektrycznej, oświetleniowej. To są zabezpieczenia cegieł, tynków, które mogły spaść na turystów. To jest montaż zupełnie nowych podejść, schodów, poręczy, zabezpieczeń, łącznie z wieżą. To jest naprawa głównego mostu. On i tak w przyszłości będzie troszeczkę inaczej wyglądał, bardziej będzie odpowiadał długości tej, która jest zawarta w dokumentacji historycznej. To są przede wszystkim zabezpieczenia murów, które się rozsypywały, czyli z samych murów obronnych również, łącznie z bramą główną. Także można już zaprosić od sierpnia taką dużą uroczystość otwarcia tej wystawy, ten wernisaż taki już dla wszystkich będzie planowany na połowę września. Chcemy to zrobić w ramach Juromanii, bo Zamek Lipowiecki startuje i wchodzi do tego bardzo dystyngowanego towarzystwa zamczysk Juromanii. Chcemy się pokazać jak z najlepszej strony i robimy wszystko, żeby to święto dwudniowe obiło się w pamięci przede wszystkim, bo będzie się działo i na górze, i zasmakuj w Jurze, i tutaj na dole, bo drugi dzień Juromanii to jest już na terenie Parku Etnograficznego Krakowiaków Zachodnich, naszego skansenu, gdzie w ramach tej właśnie imprezy będzie nasza Czerwona Jarzębina, konkursy KGW, potrawy i jeszcze kilka niespodzianek związanych właśnie z Juromanią.